Dzień dobry kochani. Dzisiaj wykonamy wspólnie taki brelok, takiego małego, pociesznego flaminga. Ja wykonałam mojego z Yarnart jeansu i tak, potrzebujemy kolorek główny różowy, to jest siedemdziesiątka ósemka, troszkę ciemniejszej, ciemniejszego różu na nogi, biała i czarna włóczka na dziobek. Oprócz tego szydełko. Ja dobrałam dwa milimetry szydełka do tego. Jeszcze potrzebujemy kółko do breloczka, trochę kulki silikonowej bądź jakiegokolwiek wypełnienia i oczy. Ja użyłam oczek pięć milimetrów. To co kochani, jeszcze tylko subskrypcja, łapeczka w górę i możemy zaczynać. Zaczynamy od naszej różowej włóczki i magicznego kółka. A na naszym kółeczku wykonujemy sześć półsłupków. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Zaciskamy nasze kółko i teraz wykonujemy sześć powtórzeń po dwa półsłupki w jednym. Nad każdym jednym naszym półsłupkiem wykonujemy dwa. Będziemy mieli wtedy dwanaście półsłupków. Dwa, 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 cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście i dwa półsłupki. <clears throat> Teraz sześć powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Mamy trzecie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, Dwa. W jednym, półsłupek nad półsłupkiem. Raz, dwa, w jednym. Mamy teraz osiemnaście półsłupków na okręgu i teraz musimy wykonać trzynaście, yy, przepraszam, trzy okrążenia po osiemnaście półsłupków. Nic nie powiększamy, lecimy trzy razy po osiemnaście półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Zrobiliśmy trzy okrążenia, teraz sześć powtórzeń, półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Pierwsze powtórzenie, raz, półsłupek z dwóch, drugie, jeden półsłupek, półsłupek z dwóch. I teraz, jak jesteśmy w połowie tego okrążenia, możemy umieścić już nasze oczka, bo później nam po prostu będzie ciężko. I oczy umieszczamy między czwartym a piątym okrążeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dajemy tu pierwsze oczko. Tak. I między oczkami powinniśmy mieć siedem półsłupków. Dwa, cztery, sześć, siedem. Tak. Zwykle walka u mnie z malutkimi elementami. Jest. Udało się. Zrobiliśmy trzy powtórzenia. Lecimy czwarte. Półsłupek nad półsłupkiem. Jeden z dwóch. Półsłupek nad półsłupkiem. Jeden z dwóch. Mamy piąte. I półsłupek nad półsłupkiem. Jeden z dwóch. Teraz wypychamy naszą głowę i będziemy ostatni, ostatnie okrążenie naszej główki zaraz wykonywać. Teraz robimy po prostu sześć zwężeń, czyli sześć razy jeden półsłupek z dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i walka i sześć. Mamy dwa, cztery, sześć półsłupków teraz na okręgu i musimy takich okrążeń wykonać pięć. pięć okrążeń po sześć półsłupków, czyli lecimy ciągiem trzydzieści półsłupków. Szyję mamy gotową. Teraz robimy sześć razy po dwa półsłupki w jednym półsłupku. Raz, dwa, trzy, czwarte powtórzenie, piąte i szóste. Teraz sześć razy półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Dwa. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Jeszcze przeliczę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, czyli jeszcze jedno powtórzenie, bo mamy siedemnaście, a powinniśmy mieć osiemnaście półsłupków na okręgu. I teraz sześć powtórzeń, dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, półsłupkiem, raz, dwa i dwa w jednym. Raz, dwa, dwa w jednym, raz, dwa, dwa w jednym, raz, dwa, dwa w jednym, raz, dwa i dwa w jednym.
I dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Teraz, kochani, mamy dwadzieścia cztery półsłupki tutaj na okręgu i musimy wykonać trzy okrążenia po właśnie dwadzieścia cztery półsłupki, czyli lecimy ciągiem siedemdziesiąt dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Teraz, kochani, sześć powtórzeń, dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Oj. I dalej dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, drugie powtórzenie, raz, dwa, jeden, jeden z dwóch, trzecie, raz, dwa, jeden z dwóch, czwarte powtórzenie, raz, dwa, jeden z dwóch, piąte powtórzenie, raz, dwa i jeden z dwóch, szóste powtórzenie. Teraz, kochani, sześć powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. I jak skończymy tamto okrążenie, to wypychamy naszego flaminga tutaj. Teraz, kochani, robimy sześć powtórzeń po jeden półsłupek z dwóch półsłupków. Raz, dwa, oj. Może Was nie będę tym męczyć. Po prostu robimy sześć powtórzeń, jeden z dwóch. Udało się umęczyć te sześć ostatnich słupków. I teraz robimy jeszcze tutaj oczko ścisłe. Wyciągamy tą nitkę, ucinamy oczywiście dłuższy kawałek. I tak nawlekamy igłę, nitkę na igłę. I tutaj, tu musimy wbić się na drugą stronę, po przeciwnej stronie, żeby tak chociaż troszkę zacerować tą naszą dziurkę, która tutaj jeszcze mimo wszystko powstała. I tutaj dwa jakieś słupki sobie chwycimy. O, widzicie?
Tak, po jednej niteczce i wbijamy się w ciało. Brutalnie przechodzimy przez szyjkę i wybijamy się tu, kochani, na samej górze, na środku, bo tutaj będziemy doszywać nasze kółeczko, bądź będziemy robić pętelkę. To już zależy od Was. No to co? Ciałko mamy, głowę mamy z szyjką, to teraz czas na skrzydełka. A skrzydełka są bardzo proste. Musimy je wykonać oczywiście dwa. Robimy Magic Ringa, nasze magiczne kółeczko. Na kółeczku wykonujemy sześć półsłupków. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Szósty półsłupek, kółeczko zaciskamy i robimy trzy powtórzenia. Jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Pierwsze powtórzenie, dalej półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Drugie powtórzenie i półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Trzecie powtórzenie. Teraz tylko tutaj oczko ścisłe, nitkę zostawiamy troszkę dłuższą, bo skrzydełka musimy doszyć. Jak mówiłam, wykonujemy takie dwa i bierzemy się za dziób. Dzióbek zaczynamy od czarnej nitki. Robimy nasze magiczne kółeczko. Na magicznym kółeczku sześć półsłupków. Jeden, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty półsłupek. Zaciskamy kółko. Teraz w każdym jednym półsłupku musimy wykonać półsłupek, czyli lecimy sześć, sześć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty półsłupek. Teraz bierzemy białą nitkę, to możemy uciąć. Bierzemy białą niteczkę i tą naszą białą niteczką musimy wykonać trzy powtórzenia, jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Tak. Wbijamy się w pierwsze tu oczko, pierwszy słupek, półsłupek. Przeciągamy naszą białą nitkę Tą, tą czarną też możemy przez dwa półsłupki schować. I lecimy półsłupek nad półsłupkiem. Dwa w jednym. Raz, dwa. Dalej półsłupek nad półsłupkiem. Dwa w jednym i półsłupek nad półsłupkiem. Dwa półsłupki w jednym. <clears throat> Mamy dziewięć półsłupków na okręgu i musimy y, wykonać trzy okrążenia po właśnie te dziewięć półsłupków. Ja to zrobię i jestem za momencik u Was. Mamy dwadzieścia siedem półsłupków, robimy jeszcze tylko oczko ścisłe i ucinamy dłuższy kawałeczek nitki, bo ten dzióbek też musimy doszyć. Teraz obracamy ten dziób na dobrą stronę. I tak, ja Was, kochani, nie męczę moim przyszywaniem. Dzióbek przyszywamy, jak tu mamy tą mniejszą przestrzeń między oczkami. Centralnie na środku przyszywamy dziób. Tutaj centralnie na środeczku. Tutaj, o, pokażę Wam może na tym moim flamingu. A skrzydełka po dwóch stronach tutaj naszego ciałka doszywamy. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak wykonać łapki. Yy, odmierzamy sobie gdzieś mniej więcej tutaj po bokach z dwóch stron po jednym półsłupku. Bierzemy ciemniejszy różowy i tak przeciągamy nitkę. Obie te nitki przeciągamy przez tą pętelkę. Wyciągamy tak, żeby ta była tu luzem. Ją za chwilę wszyjemy. I teraz wykonujemy dziesięć oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jak uważacie, że za długie nóżki, to możemy mniejszą ilość tych oczek zrobić. Jak za krótkie, to wiadome, zwiększamy liczbę oczek. Tutaj zaciskamy. Możemy też doszyć jakiś tutaj koralik, jeżeli tylko mamy ochotę. I po drugiej stronie robimy dokładnie tak samo.
Tak. Przeciągamy raz pętelkę, obie te nitki przez tą pętelkę wyciągamy i dziesięć oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ucinamy, wyciągamy, zaciągamy. Teraz te niteczki robimy po prostu tak, że je nawlekamy. O, tu jest igła. Nawlekamy na igłę i przeciągamy je przez calutkie ciałko, tak żeby wyjść przy głowie. Wbijamy się tu w tym miejscu, przez szyję znowu brutalnie i na samej górze przechodzimy przez głowę. Potem tą nitkę oczywiście ucinamy i nasz flaming jest już praktycznie gotowy. Jeszcze tylko, tak jak mówiłam, na środku dziób, po dwóch stronach doszywamy skrzydełka i mamy nasz brelok gotowy. Wszystko podoszywane. Ja jeszcze tutaj kółeczko do breloczka też doszyłam. Ja dzióbka nie wypycham. Jeżeli macie ochotę, oczywiście możecie go wypchać, ale uważam, że to nie jest konieczne, bo nawet możemy go delikatnie wtedy formować, jak nie jest wypchany. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy projekt, że z niego skorzystacie. Zachęcam raz jeszcze, kochani, do subskrypcji, do dzwoneczka, do łapeczki w górę, to mnie bardzo zachęca. I do sekcji komentarzy, jeżeli tylko chcecie, bym coś nagrała, śmiało piszcie. Dziękuję Wam raz jeszcze, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.